A tutaj...
O.
O! Hello.
O, chodź do tego domku.
Nie, lepiej nie.
Nie.
Zejść. No to nie wiem, czy...
No i fuck.
O, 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 o!
Wow.
Co, co to? Nie!
Co to jest?
Co to za budynek przed nami? Co... Skakuj.
A, no nie zauważyłem, bo patrzyłem na mapę. Ła! Nie masz grzybków? Naprawdę uciekaj, stary.
O, ale nas gonią. Nie, nie mam. Mam w sensie, ten żółty mam tylko. O, już jesteśmy na bezpiecznym, bezpiecznym tym.
Tak, to co nie zmienia faktu, że nadal będą nas gonić, nie? <laughs> Więc wiesz, to nie zmienia faktu, że nadal będą nas gonić.
Hmm? No, chyba że uciekniemy tak szybko dosyć.
Czekam na, jak na razie... O, chyba sobie odpuścili? Dobra. Bruda sobie odpuścił.
Hm.
Szarzełek i Szarzeł sobie... Co to jest za mag?
Jaki mag.
Tutaj jest jakiś mag. What the fuck?
O, Odyn.
Teraz znikł on.
Odyna spotkałeś. Widzę już nawet miejsce na portal. Ja jestem geniuszem.
<laughs> Weź postaw po prostu portal i się prześpimy. Ale czekaj, najpierw rozwalę tego. O fuck, ała. Nie zgin tam.
Hmm? Ja już jestem na bazie.
Co?
T P K zrobiłem w środku tego domku.
I ją. Pierwszy raz z tego korzystam. Ej, a to szybko tepa akurat, fajne to jest. Czekaj, dziko morduję. Chyba, że mi powie, chyba, że powiesz mi, że mam go zaciągnąć do bazy. To na, to na tratwę i ciągniemy.
No, no, dawaj.
<laughs>
Bierz go. A ty się śmiejesz, a ja wziąłem kiedyś na łódkę dzika. Tylko to była to największa.
Naprawdę? I przepłynąłeś z nim?
No, przepłynąłem, raz wypadł, ale to blisko wyspy na szczęście, to go wziąłem z powrotem.
O.
Czemu ja tu... Aha, mam zaznaczony domek, a on takie co jest? Nie pamiętam, żebym tam domek budował.
Domek.
O, tu jest wioska! O, o Boże, o Boże, o nie! Nie biegniemy w tą stronę, wracamy naokoło.
Ta, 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 ta.
Chodź, nie bie.
Poczekaj, ale jesteś gotowy na postawienie statku?
Tak.
Czekaj, gdzie postawiłeś w ogóle ten portal?
Z tyłu.
Dobrze, fajnie wiedzieć.
Biegniemy. Ej, serio? Spodziewałem się, że bardziej będzie
Co?
zabezpieczone, zabezpieczone będą moje zwłoki bardziej, bo tutaj nikogo nie widzę teraz.
<laughs>
Żadnego komara ani nic, tylko ciebie widzę z tyłu.
Wiesz co, ja sobie schowam te nordyckie maliny i będę sobie je jadł na staminę.
No tak.
One są naprawdę to...
Oj, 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 stamina, stamina.
O, komara! Komar! Komar dwa!
A nie biegnij w moją stronę, bo ja mam...
A! Nie żyję! Nic nie mogę zrobić, chociaż mogę zaatakować, oni pewnie są na hita, te komary.
There is nothing you can do.
Te komary pewnie na hita są.
Są, są na hita, one mają strasznie mało życia.
No i wiesz co byłoby śmieszne?
Jest.
Jakbyś nie połączył tego portalu z tamtym portalem.
Połączyłem, połączyłem.
I, i ty byś zginął wtedy i byśmy musieli znowu płynąć. O, to byłoby śmieszne.
Ja nie zginę, ja mam z tą grę sześćset godzin. Aktualnie biegnę, goni mnie coś? Nie goni mnie nic.
Hmm.
Goni mnie komar! Komar mnie goni! Ała, mnie dziabnął!
<laughs> Dobra, założę sobie armora.
O, mamy rzeczy. E, grzybka odkładamy, bo nie potrzebuję.
O, co to jest?
To odłożę tu.
Złom z czarnego metalu.
O.
Ej, no way.
O, bierz to, bo to jest... Ale znaczy w sumie to nie zrobimy z tym nic, dopóki nie skończymy gór. Ale dobra.
Czekaj, bo to jest homar.
Hmm.
No jak? Jak? No zamachnąłem się w złym momencie. No nie. Come on, weź mi tu pomóż.
Odłożę grabie. Po co ja cały czas z tymi grabiami latam?
A tu jest jakaś wioska, mogę pójść do wioski?
Grabie, buławę też. <laughs> A chcesz umrzeć?
Nic nie mam na sobie niby, nie?
No jak nie masz nic do stracenia, to dawaj, zobacz jak tam się... Tylko jak uciekasz, to nie w stronę portalu.
No to pobiegnę w stronę portalu.
No to się ciągnij, zepsu... strolujesz nam całego sejfa, także już nie damy rady wszystko go odzyskać, więc jak chcesz, to śmiało.
<laughs> Dobra, po cichu. Dobra. Ja pierdzielę, jakiś gigatroll tam jest.
Tak?
Wow. Wow, wow.
Wow.
Ej, a czy ja coś... Czy tam coś ciekawego jest?
We wiosce? Tak.
Co?
Zioło. Znaczy w sensie nie zioło, ale jak zobaczysz takie uprawione, w sensie uprawione miejsce, takie, że tak gdzieś jest taka ciemniejsza ziemia, to bierz wszystko, co jest na tym polu, bo to jest rzecz, która, znaczy jęczmień i chyba len.
Hmm. Moje ulubione. A no widzę, tam jest taka.
Z jęczmienia zrobisz sobie dobre jedzenie, a z lnu chyba...
Dobra. Powiem tak.
Znaczy nie sądzę, że...
Idę, i, idę tam.
Ale raczej z tego nic nie zrobimy na takim wczesnym poziomie rozgrywki, więc ja...
Ale będzie! Ja się zakradnę do nich.
Leć po te zwłoki. A zobaczę, czy mi się uda zawalczyć. Jest tu kto?
Na górze jest.
Czemu ich nie ma?
Na górze jest.
Jest tylko ten na górze? A to ja tam włażę.
Ta. <laughs>
Content!
Dobra, mam swoje itemy.
Chyba że sobie w niego mogę po prostu postrzelać.
I sobie postrzelam w niego po prostu. Mua. O, nie trafiłem.
Okej, mam już wszystkie swoje itemy.
O, tu jest, Jezus. O, się skampił w rogu na mnie. Au, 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 on mi przez tarczę pięćdziesiąt zadaje. Uciekamy! A, on nie może stąd wyjść. <laughs> Głupi.
Nie, ja ci mówię, tutaj, zbudujmy portal tutaj. Proszę. Ja zbuduję tutaj most taki ładny. Będę sobie budował na tym.
Noc się robi. Szczerze, ja bym ra- <laughs> może, może, może nie.
A co, ale co takiego się może stać w nocy?
No w nocy się dużo więcej ich respi. Oni się respią wszędzie, więc nie radzę.
Będzie git, stary.
Nie będzie git.
Postaw portal, postaw portal, to się tepniemy i się ten.
Nie.
Prześpimy wtedy. Ale ciężko to się rozwala, stary. Szczególnie kiedy... Rozwa... Czy ja walnąłem ptaka w locie?
Nie.
Nie wiem. Brakuje wymaganego warsztatu. Nie mogę naprawić tego.
A, a co chcesz? Aha, no tak, no bo e, to do tego to musisz mieć kamieniołom. Znaczy kamieniarz.
O.
Kamieniołomie.
Ale, ale good.
Czekaj. E, gdzie dajemy portal? Tu dajemy. To jest idealne miejsce. Mua. Czekaj, nie mogę. Nie mogę postawić. O. Awaria. Może spać.
W sumie dobra, bo i tak potrzebuję drewna. Jeśli przedmiot uniemożliwi... Jakiś przedmiot uniemożliwia teleportację.
A.
Złom.
Wywal czarny metal.
A to głupie, że nie można przenosić metalów. To jest moim zdaniem takie...
Nie no, właśnie to robi... No bo to by było za łatwe.
Za łatwe.
A wtedy łódki by były useless, bo byś...
I tak masz pójść grindingu. W sumie no, to akurat racja, po prostu byś portalem latał przez cały czas.
Na tym?
Ja sobie pobuduję tylko troszkę jeszcze, zbuduję coś ładnego i możemy zakończyć na budowie tam.
No.
Możesz mi pomóc, sobie weź drewno, to, to pobudujesz ze mną. Co ty na to?
Nie, tam.
<gasps>
Dobra, patera co ja robię. Bez zbroi biegnę. A tam nic nie ma, dobra, oni się cofnęli. O, jestem mokry. Bo się zakradnę. Albo się nie zakradnę. Jeden. Widzą mnie, o widzą mnie, o widzą mnie, o widzą mnie. Nie, to to.
Dobra, mamy mały magazyn tutaj w tak, teraz.
Super, zabiłem. Gdzie uciekasz? No, ziomka ci zabiłem, się obraził. No chodź tu.
Uff, dobra. I... A to, ja się dziwię, co to jest. Czy, czy tutaj przyleciała ta um, chrabąszcz?
Jaki pokramosz.
Przyleciał tutaj? No, no te, te osa. Ta.
Twój analfabetyzm się coraz bardziej pogłębia.
<laughs> Myślałem, że to to przyleciało, a to po prostu te pszczółki były. Pszczółki. Dawaj, powiedz, no powiedz to ci cwaniaczku. No mów to. Dawaj.
Nie.
No powiedz, no, pro, no powiedz.
Nie.
No weź.
Powiem to, jak przyjdzie pora. Jak zasłużysz.
No weź, no powiedz. Nie wiem, gdzie on jest.
O!
Tutaj.
No, <laughs> jumpscare'a miałem, Jezu.
<laughs>
No umarłem. <laughs> Cholipka.
Wow.
Przyszedł gluten jest. Ja tak tylko patrzę, że tak we mnie... Nawet nie zauważyłem skąd, ale tylko widzę, że takie czarne kulki lecą na mnie. Takie, aha.
<laughs>
Czarne kule. Ej, wiesz czego tu brakuje, stary? Ogniska. Żeby tu odpoczynek. I podłogi.
Ej, no. Ja to, ja to zrobię, ja to zrobię.
Cztery maliny. Czy my mamy maliny na składzie?
Mamy. Ja troszkę.
Mam, mamy trzy, no nie wierzę.
Wiem, bo ja przyniosłem trzy.
Nie gram w to. Nie robię.
<laughs> Teraz most.
Dwa brązy, pięć skór i dziesięć kościów. Bierzemy dziesięć kościów.
Dobra, czego potrzeba w ogóle na ognicho?
Aha.
A, kamienia, dobra.
E, pięć kamieni, dwa drewna.
Kamienia i drewna. Pamiętam na pamięć, jebany.
No ja <laughs> sześćset godzin, wiesz co chodzi. sześćset godzin budowania ogniska.
<laughs>
Teraz pytanie, czy zostawiamy tak, czy przedłużamy ten dach, żeby nie wyglądało tak dziwnie płasko.
Że... No właśnie, szczerze nie, mi się wydaje, że fajnie to wygląda nawet.
Najpierw spać. Nie, dobra, wiesz co, chodź. No dobra, właśnie też jest tak w miarę spoko. To chodź, bo już się robi noc, to chodź, po prostu zakończymy ten odcinek, pójdziemy do bazy i spać.
Barierki można byłoby zbudować, ale nie, mi się podoba.
Barierki na moście.
No.
Po co?
Hmm. Ej, siemane maneczko, z tej strony był Lorakss. Ze mną był
Autyzm!
Autyzm. Kosma był. Pikos, mój montażysta, cudowny. Eee, no, sobie tańczy. Eee, to był Valheim. No.
Tak, trochę niespodziewana przygoda to była.
No. <laughs> Ja. A, ale najlepsze jest to, że zaczęło się od tego, że mieliśmy pójść po miedź. <laughs> A poszliśmy na ten, na pustynię.
A skończyliśmy na czterogodzinnej pra... Nie no, żartuję. Ale tak na dwie godziny przygoda na równinach.
Trzy.
A, trzy.
No.
Jezus.
Dobra. Cześć, to był Lorakss, ze mną był Kosma. Cześć!
Pszczółki.